Hejka, no pracuję przy zwykłych lampach do Audi A cztery. E, one były srebrne, zwykłe żarówkowe, bez soczewki, bez LEDów. Z-, w tej chwili mam tutaj, e, klosz, ramkę. Zbudowałem, zamontowałem tutaj taką listwę LEDową. Zaczyna to już na tyle fajnie, e, wyglądać, że, że chcę się z wami tym podzielić, bo zobaczcie, mamy tutaj przywitanie. To przygasa sobie i rozpala się, fajnie, fajnie się uruchamia i tak to ma wyglądać po odpaleniu, e, samochodu, po uruchomieniu tego. Mamy światło do jazdy dziennej. E, i widzicie, że to już też przy tym teście było widać, że one sobie tam fajnie też potrafi przygasać. E, i mamy też mm, dodatkowy moduł w tym, w tych LEDach, czyli po włączeniu kierunkowskazu ta listwa przestaje świecić na biało, a LEDy stają się pomarańczowym kierunkowskazem. Zobaczcie, tutaj od góry nic nie widać, nie ma żadnych kabli, nie, nie widać w ogóle samego modułu, jest to wszystko oryginalnie, znaczy wygląda jak oryginalnie montowane, bo jest to przykryte, e, listwą. E, listwa jest też stworzona, bo musiała, musiała po prostu podejść wyżej i nie zasłaniać, e, nie zasłaniać nam strumienia światła, także jest to, jest to tak fajnie zrobione, że nie przeszkadza w prawidłowym oświetleniu drogi, a dwa, e, fajnie maskuje tą listwę, e, moduły, przewody, tak że wygląda jak, jak fabrycznie montowane.